To się chyba nigdy nie zmieni.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co? To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy.
Mam już.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pogadajmy lepiej.
Skończ tę papę. Niektórzy nigdy się nie nauczą. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Pewnie masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Opowiedz mi o nowym obozie.
Tylko tam znajdziesz prawdziwą wolność. Jak na kolonię karną oczywiście. Nie ma tam żadnych magnatów ani guru, którzy mogliby tobą pomiatać. Mamy własną kopalnię, ale nie sprzedajemy ani grama rudy temu zramolałemu królowi.
Więc do czego ją wykorzystujecie?
Nasi magowie opracowują plan ucieczki z kolonii. Zbieranie rudy jest częścią tego planu. Gomez i jego ludzie pławią się w luksusie, a my ciężko pracujemy, żeby się stąd wydostać. Tak to wygląda.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Skończ tę.
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
To się już nie powtórzy.
Zapewne masz rację.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną!
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No to jesteśmy. Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa.
Nie powinieneś Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco.
W dzisiejszych czasach Nie chciałbym być teraz w jego
Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora. Uważaj na siebie.
Do zobaczenia.